Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy dalej w Stranded Deep. Mamy dzień 13, udało nam się wybudować kilka narzędzi jak lum. Dzień 13 to już prawie 2 tygodnie na tych bezludnych wyspach, bo to w sumie nie jedna jest, a kilka. Zobaczmy sobie na crafting, bo chodzi mi o crafting narzędziowy ten i to, żeby sobie wykraftować, to mogę wykraftować i już mam wykraftowane, świetnie. O, i nawet 3 przedmioty teraz mogę mieć w ekwipunku, także sobie ustawię na nóż. I mogę tutaj jedyneczka i dwójeczka, świetnie. Myślałem, że mam gdzieś tutaj zapasy jeszcze drewna, ale nie widzę ich. Także będę musiał ściąć chyba drzewo. Może je zużyłem wcześniej, nawet nie zwróciłem na to uwagi. O, tu są patyki. Patyki mi się przydadzą. Dobra, za dużo tych rzeczy mam. Chcę zobaczyć z tą tratwą jeszcze jedną rzecz. Tą tratwę chciałem rozwinąć bardziej. Czy ja mogę to ustawić? Widać, nie mogę. Dobra. Sznurek mogę sobie wykraftować, ale sznurek jeden mam tutaj, więc go podniosę. A z tego wykraftuję kolejną tratwę. Mamy, tylko trzeba to chyba połączyć. A z tego co pamiętam, się nie dało tutaj w żaden sposób to połączyć. Być może to jest spowodowane tym, że ta tratwa nie jest na wodzie. Być może. Ale nie jestem w 100% pewien. Także zaraz się przekonamy o tym. Tu się da. Tu się nie da, bo prawdopodobnie jeszcze ta tratwa źle, w zły sposób ustawiona. Ale dobra, na froncie ustawimy sobie. Także będzie już dłuższa. I już coś się nam powoli stworzy z tego. No. I teraz patyki i zobaczmy. No. Jest jakiś progres. Tratwa nabiera kształtów. Jest większa. Pewnie jeszcze będzie jeszcze większa. Bo taka mała to do niczego nam się nie przyda. Nie wiem, ile tych boi trzeba. Chyba z 5, żeby stworzyć taką tratwę. Więc jeszcze jeden taki kawałek sobie weźmiemy. Tutaj gdzieś dałem boje.
Ten spławik to sobie odpuszczę, bo wędka nam się przyda, jak będziemy uciekać z tych wysp. No i coraz większa jest nasza tratwa. Możemy ją swobodnie tutaj przerzucić i tak dalej. I bardzo dobrze. Chociaż na razie niech będzie bardziej na brzegu. Co jeszcze będziemy potrzebować? To opony. A opony mamy w statku. Tam trzeba przejść na statek, ponurkować. Chociaż mało energii mam. I to jest gdzieś tam głęboko. Tutaj. Nie mogę tego podnieść, nie wiem dlaczego. Ale muszę się wrócić, bo zaraz utonę. Dobra, jeszcze raz. Chyba opon nie da się do ekwipunku przenieść. Będziemy musieli je dźwigać. Po co opony w statku? Kurwa. Niestety. Walka o opony po prostu. Nie wiem, co z opon można zrobić, chyba jedynie tą tratwę. Opony tak naprawdę nie pływają, tak jak jest tutaj. Ale dobra. Jedna opona prawie wyszła na zewnątrz. No weź to wyjmij, nie? <laughs> No o co ci chodzi, kobieto? Weź tą oponę do góry i mnie nie denerwuj. No to wychodzi, że tą oponę chyba nie jestem w stanie wyciągnąć z tego, albo to jest tak zrobione, że nie wiem.
Więc jedynie mogę to skraftować pod wodą, ale zaś pod wodą jak skraftuję przedmiot? Nie. Wiem, co zrobię. Dobra. Teraz tak, zobaczmy, ile opon. Dwie opony potrzebuję i sznurka. Czy ja skraftuję sznurek? Już sznurka nie skraftuję, ale mogę to pod wodą skraftować. A ten element gdzieś tam przerzucić. To jest jakaś myśl. Więc tutaj usuniemy sobie to tutaj. A tam ta tratwa jest po tamtej stronie. Więc ja sobie jeszcze ją tutaj przerzucę bliżej tego statku. Dobra, gdzieś tutaj po prawej będę montował. I tak, wchodzimy tam znowu do środka, bo wiemy, że tej opony nie jestem w stanie wyciągnąć. Tu już się robi ciemno. Ale jestem w stanie wziąć tą oponę. Wyciągaj ją. Nie denerwuj mnie. Kurwa. To jakaś masakra. Ciągnij, ciągnij to. Nie no, zaraz się wkurzę. Raz, dwa, trzy. Do wody wchodzisz ty. Zblokowała się ta opona na dole. Wkurwiająca gra. Szybko crafting, vehicles i to. Dobra. Już chyba udało mi się. Nie jestem pewien w 100%. Zobaczmy. Tak, udało się. I dzięki temu jestem w stanie wybudować tutaj kolejny element. Proszę bardzo. Tego się nikt nie spodziewał. Co prawda tych opon się nie dało w jakiś normalny sposób wyciągnąć, ale na moje szczęście dało się je po prostu skraftować pod wodą. To jest właśnie ta gra. Wyciągnąć nie możesz, ale skraftować pod wodą możesz. Jako szukać przeznaczenie w grze. Jeszcze jednego liścia mi brakuje. A chyba go nie znajdę. Dobra, to myślę, że w następnym odcinku po prostu zrobimy. Następna misja z oponami po prostu. A ja z wami się żegnam. Oczywiście, jeżeli wam się podoba ta seria, to zasubskrybujcie kanał Extremum Game. Trzymajcie się ciepło, cześć!